Cześć. Dzisiaj Wam omówię aplikację NVIDIA Broadcast. Bo parę dni temu dostaliśmy aktualizację tej aplikacji, bo do tej pory mieliśmy wersję jeden kropka coś tam, a teraz mamy już wersję Broadcast dwa kropka zero kropka zero chyba jeden. Ale to chodzi o to pierwsze, to jest ta dwójka pierwsza i ona zupełnie inaczej wygląda. Ogólnie widać, że te aplikacje wizualnie się zmieniły. Mam nadzieję, że nie tylko wizualnie, ale Broadcast już w poprzedniej wersji było widać, że są w porządku, tak jakby tamte były takie testowe, rozwojowe, a ta już była taka już bardziej finalna, zobaczymy zaraz. Z tym, że ja wam omówię co, gdzie, opcje jakie są, ale tu jak chodzi o dźwiękowe opcje, to wam nie zaprezentuję możliwości, jak to działa, bo to świetnie działa, te funkcje każdy sobie sam dostosuje do swoich potrzeb, swoim dźwiękiem. I bo ja korzystam akurat z Logitech Pro słuchawek, one mają własną kartę dźwiękową i własny program Logitecha do obróbki dźwięku, który jest naprawdę też świetny, fa-, fajnie jest to zrobione i podobne opcje są jak tutaj w tym. Tam korzystam, żeby mieć pełną funkcjonalność tych swoich słuchawek, w tym odsłuch w czasie rzeczywistym. Jest tylko dostępny wtedy, jak się korzysta z, te, z tego rozwiązania, z tej karty dźwiękowej i oprogramowania, więc to jest ważne. Dobrze, zaczynamy już do konkretów, koniec przynudzania. I tak, tu mamy dźwięk, o, zakładkę całą. Od mikrofonu. Głos studyjny, to jest nowość jakaś. Ja tego nie testowałem, ja to potestuję, zobaczę, jak to działa. Może zastanawiam się, zobaczę, jak to będzie, bo może będę mógł tutaj audio robić od mikrofonu, a tam to, to zobaczymy, pobawimy się tym w przyszłości. I pewnie po jakimś czasie też zrobię taki odcinek, gdzie to podsumuję tę aplikację, ale yy, ustawienia szumu. Redukcja sz-, szumu tła. To zawsze działało nieźle. Tu sobie włączamy ustawienia echa. Usuwanie echa z pomieszczenia. Jak mamy po prostu niewytłumione pomieszczenie, gdzie tam ten dźwięk nam się odbija. Więc tutaj to jest prosto. Dźwięk wyjściowy to jest do testowania mikrofonu, ale mówię, tym się nie zajmuję dokładnie fizycznie, tylko chciałem wam powiedzieć, że to prosto włączacie po prostu tutaj szumu echa, ewentualnie to jest prosto kliknięcie, jest prosto, nie trzeba nic bawić, to sam wszystko aplikacja robi.
Efekt głośników ewentualnie usuwanie szumu, usuwanie echa w pomieszczeniu. To chodzi o to na przykład, jakby wasz rozmówca gdzieś tam miał coś takiego, by gadał u siebie w to, żebyśmy tego nie słyszeli, możemy to sobie zredukować. Żebyśmy od kogo dostawali nagranie. Więc to jest taka już dodatkowa funkcja, żeby słyszeć czysty dźwięk. Wideo. To jest to, z czego ja korzystam w tej aplikacji. Zobaczcie, jestem, tu tło mam wycięte, teraz odcisnę, pyk, jestem w ten sposób. Więc bajka. Jak widzieliście, to ja wam teraz tu pokażę. Specjalnie zrobiłem tak, że tu mam kawałek szmaty, tu mam odsłoniętą kotarę, kawałek coś tam widać, jakiegoś pierdenika, ale po to, żeby wam pokazać, że to świetnie kluczuje. Dobrze, następny to jest automatyczne kadrowanie. Widzicie, automatycznie wykadrowało, więc tutaj piękna sprawa, też można z tego korzystać, więc ja akurat z tego nie korzystam. Yy. Mhm. Eliminacja szumu wideo, można też włączyć, to jest beta funkcja, bo to dopiero jest nowe, to jest oznaczone, że jest beta. To jest testowe, to może działać, tak. Kontakt wzrokowy. I to jest chyba funkcja, która nazywała się automatyczne, jakby kadrowa, że się przesuwała. Zaraz zobaczymy, sobie sprawdzimy, czy to jest to, co ja myślę. To była ta automatyczna ramka taka, yy, śledzenie. A, poczekajcie, zaraz zobaczymy. Mam teraz tak, patrzę, jak patrzę, patrzę na, na ekran, jak naciśnę. A, widzicie, same oczy idą. Yy, tu mamy w ten sposób, że ja patrzę sobie tak i to. I teraz zobaczcie na moje same gał-, gałki oczne. Fajny bajer. Tylko tak trochę miał zeza. Ale fajna opcja, z tego nie wiem, czy będę korzystał, bo to taki trochę dziwne, ale sprzedawaliśmy. To jest tu u mnie, bo ja mam z boku kamerę, jak miał centralnie na górze i patrzyła na centralnie na mnie kamera, to może rzeczywiście jest fajnie, może to jakaś skorygować, dać taki fajniejszy efekt wizualny. Tylko zależy, gdzie umieścimy swoją kamerkę. Wineta.
Nie, i co tu mamy? Dobra, to, to, to pójdziesz. A, że jakieś ramki, yy, a, że przycina rogi ramki pewnie w wideo, bo czy to tylko w jakimś programie. Mm. Wirtualne światło kluczowe. To chyba chodzi o to, że to jest taka funkcja, ona przetwarza jakby, oddaje jakby dodatkowe takie oświetlenie, ale to jest takie sztuczne, to jest też beta funkcja, więc tego yy, nie korzystam. Można sobie to potestować, sprawdzić, ale naprawdę jak robimy coś profesjonalnie, czy gdzieś tam rozmowę, coś, to lepiej nie włączać tych funkcji. A i tu mamy sobie zoom ustawiamy. I tu mamy usuń tło, zastąp tło, rozmie-, rozmycie. Mogę sobie na przykład wziąć rozmycie tła. Zastąp tło. Mam coś takiego, bo tak miałem ustawione już yy, domyślnie w poprzedniej aplikacji, to też się zabrało z tego źródła, już miałem to ustawione w ten sposób. Tu możemy sobie dodawać kolejne, wybierać sceny. Bo kiedyś nagrałem jakiś odcinek o, o, o też NVIDIA Broadcast. To chyba też to było o broadcastie swego czasu kiedyś jeszcze. I usuń tło. To jest prosto. I teraz sobie jeszcze obejrzymy delikatnie ustawienia. Co tu mamy? Umowa licencyjna, ustawienia zaawansowane. Uruchom podczas to wyłącz użytkownika. Takie proste, bo tu nie ma nic więcej. To taką umowę, to są takie proste rzeczy. Więc widzicie, to jest bardzo prosto, fajnie zrobione, wygodniej. Myślę, że bardziej przystępnie niż... A i jeszcze to jest ważne. Jak włączymy hmm, kamerę, to mamy coś takiego. Musimy uruchomić aplikację, kliknąć sobie w ten sposób, bo ja też pewnie wam zniknąłem na nagraniu na chwilę i dopiero widzimy tą kamerkę. Teraz jest taka nowość, że po prostu musimy za każdym razem, jak odpalamy, musimy kliknąć w ten ekran, włączyć tą kamerkę. To chodzi to przez przypadek, żebyśmy sobie nie odpalili, odpalamy O B S, coś włączamy transmisję, żeby nie zawsze nam pokazywało. Taka ochronka. I tutaj sobie oczywiście wybieramy źródła, z czego chcemy korzystać. Ja korzystam akurat z Camlinka cztery K, bo od lustrzanki. I w ten sposób to wygląda. Na razie, cześć, pa.